Cześć, jestem Ala, a to jest kanał Lubię Tworzyć. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się produkcją takich fajnych duszkowych lampioników. Metoda jest bardzo, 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 bardzo prosta, także koniecznie zerknijcie na dalszą część tego tutorialu. W pierwszej kolejności pojawi się lista materiałów, które nam się przydadzą, także się w nie wyposażcie. No i dalej zabierzemy się do działania. Zaprezentuję Wam dwie możliwe metody e, tworzenia takich lampioników. Pierwsza będzie z wykorzystaniem czarnego papieru, druga e, z wykorzystaniem czarnego markera. E, Torebkę śniadaniową przygotowujemy e, i jeśli ma wystający tutaj fragment, bo czasami ma pojedynczy fragment, trzeba go e, odciąć. Ja już to sobie wcześniej zrobiłam. E, I teraz, słuchajcie, spróbuję pokazać Wam, jak zrealizować obie metody. Zacznę od papieru. Z papieru wycinam sobie fragment, składam go na pół i wycinam oczy. One będą takie owalne. Jeśli coś będzie krzywo, nie przejmujcie się tym w żaden sposób, ponieważ tu nie chodzi o jakieś super proporcje. Właśnie im będzie nawet krzywo, tym będzie ciekawiej. Także tu są oczy. I teraz może z tego fragmentu, który mi pozostał, wytnę sobie buźkę. Tę buźkę mogę wyciąć sobie w podobnym tonie, czyli też taką owalną, albo też na przykład zrobić taki, nie wiem, uśmiech. Spróbuję, zobaczę, co mi z tego wyjdzie. O, coś takiego krzywego, ale śmiesznie, może nie wiem, z tej strony, o, takie asymetryczne, ale myślę, że może spokojnie być. Ok, także biorę klej w sztyfcie, nanoszę klej na oczy, przyklejam jedno oko, drugie oko nawet trochę niżej i tę buźkę krzywą.
Jest i krzywa buźka. Pierwszy, pierwszy lampionik zrobiony. Teraz zaprezentuję Wam, jak zrobić to z wykorzystaniem markera. Tu jest jeden e, mały szczegół, o który należy zadbać. Jak wiecie, papier śniadaniowy jest taki delikatny, bibułkowy, więc jeśli zaczęlibyśmy e, rysować po nim markerem, to ten marker zapewne przebiłby na drugą stronę i być może, a więc nawet bardziej prawdopodobne jest tak, że przebiłoby również na nasz, nasz, nasz stół na przykład, czy na jakieś na miejsce, w którym będziemy tę pracę wykonywać. Aby nie ryzykować ubrudzeń, bierzemy sobie zwykłą kartkę, wkładamy sobie do środka tę kartkę i w miejscu, w którym będziemy rysować, ta kartka powinna być umieszczona. Właśnie dobrze, żeby ta kartka była podwójna, czy nawet, nie wiem, kilkuwarstwowa, tak aby właśnie zminimalizować ryzyko przebicia na drugą stronę, no i na blat nasz roboczy. Biorę zatem marker i tym markerem rysuję sobie oczy. Też będą tutaj takie owalne. Markerem idzie szybko. I też jest jeszcze inny szczegół, na który też trzeba zwrócić uwagę. Bibułka jest bardzo delikatna, więc tego markera nie możemy nim mazać po, po, po papierze ile chcemy, dlatego że możemy tę bibułkę przedrzeć. Także róbmy to ostrożnie, nie starajmy się tego wypełnić mega idealnie, bo jak już powiedziałam, możemy tę bibułkę przerwać, zrobi nam się dziura. No i drugie oko będzie tu. I jeszcze buźka. Buźkę możemy zrobić przykładowo taką też dużą, może taką przestraszoną, krzyczącą, o taką. I tu też szybko działamy, żeby nie zniszczyć papieru. Muszę poprawić. Udało się. Im bardziej wymyślne miny, tym lepiej. Także uruchomcie wyobraźnię i działajcie. Ja jeszcze ten papier troszeczkę pozostawię, aby marker zdążył dokładnie wyschnąć. W każdym razie e, oto moje lampioniki, buźki. Zaraz powiem, co robimy dalej, bo to nie wszystko. Kolejnym krokiem jest umieszczenie w naszych lampionikach słoika, ale zanim ten słoik umieścimy, musimy nasze lampioniki rozłożyć.
Zrobione. Do środka wkładam słoik. Musi być on wysoki w momencie, kiedy będziemy chcieli skorzystać ze świeczki typu tea light, ponieważ nie chcemy, aby oczywiście doszło do tego, że nam się papier spali. Także to jest takie zabezpieczenie. Mówię, ważne, żeby słoik był wysoki. Natomiast zamiast świeczki typu tea light możemy użyć takiej świeczki gotowej elektrycznej. Wtedy też możemy użyć słoika, ale nie musimy, możemy po prostu taką świeczuszkę włożyć sobie do środka bezpośrednio do papieru, natomiast do papieru, do torebki. Natomiast ten słoik ma jeszcze tutaj dodatkową zaletę, użycie tego słoika ma dodatkową zaletę, że nam ta paczuszka, ta torebeczka nie będzie się przesuwała. Ale tak jakby już musicie sami zdecydować, który wariant będzie Wam się bardziej podobał. Zobaczcie, przetestujcie i zróbcie wedle własnego uznania. Także tak to się prezentuje z, ze słoikiem w środku. Oto moje lampioniki z motywem duchów. Prosty pomysł, ale jak zresztą sami widzicie, bardzo efektowny. Tutaj w środku jest słoik i naprawdę polecam, żebyście skorzystali właśnie z tego słoikowego patentu, ponieważ dzięki temu te torebeczki duszkowe, lampioniki nie będą Wam nigdzie sfruwały, nie będą się przewracały. Słoik po prostu będzie je trzymał. Jeśli ten tutorial Wam się spodobał, kliknijcie kciuka w górę, pozostawcie koniecznie po sobie komentarz, subskrybujcie mój kanał, ponieważ regularnie pojawiają się tutaj nowe filmiki, póki co o tematyce halloweenowej, ale już niedługo także bożonarodzeniowej. No cóż, ja już będę się teraz z Wami żegnać i zapraszam już teraz do oglądania kolejnego odcinka, który pojawi się na moim kanale już niedługo. Do usłyszenia, pa pa!